W pewnym momencie mojego życia zobaczyłem, że pomimo tego, że mam fajną rodzinę, swój dom, dobrą pracę i wszystkiego pod dostatkiem, to gdzieś w środku czułem, że brakuje mi czegoś, co jest najważniejsze i jest sensem mojego życia. Dodatkowo żyjąc niewłaściwymi wartościami, zauważyłem, że w relacji z ludźmi dookoła mnie nie byłem wcale dobrym człowiekiem. To ja zawsze chciałem mieć rację i musiało być po mojemu. Do tego oszukiwałem ludzi, wulgarnie przeklinałem oraz byłem uzależniony od pornografii i kradzieży. Było ze mną coraz gorzej i nie wiedziałem, jak mogę to wszystko zatrzymać i zmienić. I wtedy stał się cud. Pewnej nocy, kiedy tak nad tym rozmyślałem, nagle do mojego życia przyszedł Bóg. To niesamowite uczucie przeogromnej miłości, które wtedy mi towarzyszyło, było bezcenne i chciałem, żeby trwało wiecznie. Jednak kilka minut później, analizując wspólnie z Bogiem moje życie, zobaczyłem, że jest pełne grzechów, za które po kolei głęboko żałowałem. I wiedziałem, że w tym samym momencie są mi przez Niego wybaczane. Po takiej wizycie wiesz, że już nic w twoim życiu nie będzie takie samo. I tak się dokładnie stało. Po kilku dniach zobaczyłem, że zostałem całkowicie uwolniony od tych wszystkich moich uzależnień. I dostałem odwagę, żeby po 15 latach nieodzywania się do mojego taty, przeprosić go i pogodzić się z nim. Czytając Biblię zobaczyłem, że tylko sprowadzanie Bożych zasad do każdej dziedziny mojego życia daje mi gwarancję sukcesu, a nie żadnych obrzędów religijnych, które tak naprawdę nie podobają się Bogu. Dziś moje priorytety całkowicie się pozmieniały. Nie wyobrażam sobie dnia bez Jego obecności, przyjaźni, zaangażowania, korekty i wsparcia. To, ile przez te ostatnie lata doświadczyłem Jego pokoju, miłości, odpowiedzi na modlitwy oraz przełomów, można by niejedną książkę napisać. To, jak teraz wygląda moje życie, moja relacja z Nim, z moją żoną, dziećmi oraz ludźmi dookoła mnie, pokazuje, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych.